Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Kongresu Nowej Prawicy. Tematem konferencji jest odrzucenie projektu uchwały na temat podniesienia kwoty wolnej od podatku. Sejm w piątek głosami Platformy i P S L u odrzucił projekt właśnie tejże uchwały. Poproszę na początek pana Lecha Walickiego, prezesa regionu małopolskiego, aby krótko podsumował jeszcze sytuację na Nowej Prawicy.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Tak jak kolega powiedział, pozwolę sobie sprostować pewne informacje, które zostały podane na konferencji byłego prezes regionu Małopolskiego Kongresu Nowej Prawicy, czyli pani Agaty Banasik. Konferencja odbyła się kilka dni temu i pani Agata raczyła poinformować opinię publiczną, że dziewięćdziesiąt procent struktur regionu małopolskiego przeszło do nowej formacji, do partii Korwin, jak również prawie cały Kraków przeszedł do tej partii. Jest to oczywiście nieprawdą. Jaka jest prawda, już powiem. No nie będę tutaj się rozwodził nad całym regionem, ale skupię się na najliczniejszym oddziale, czyli oddziale krakowskim. Owszem, część członków przeszła do nowej partii. Jest to około trzydzieści procent członków, dosyć sporo, ale skąd pani Agata wzięła dziewięćdziesiąt procent, to naprawdę nie wiem. No nie, nie podejrzewam ją o złą wolę, natomiast no może po prostu nie wiedziała, jaki jest skład osobowy oddziału, który de facto jej podlegał do niedawna. Dalej, jeśli chodzi o zarząd oddziału krakowskiego, to faktycznie jedna osoba z sześciu przeszła do nowej partii, jest to właśnie pani Agata Banasik. Część sekcji młodzieżowej krakowskiej też przeszła do nowej partii pod wodzą byłego prezes sekcji młodzieżowej, czyli pani Agaty Banasik. Prawdą również jest, że, że cały zarząd regionu przeszedł do nowej partii, z tym, że jest to zarząd powoływany przez byłego prezesa, czyli panią Agatę Banasik. Pani Agata też raczyła powiedzieć, że działała w Nowej Prawicy od początku jej istnienia i ta, ta partia została zaplanowana jako taka pozaparlamentarna opozycja nastawiona na edukację społeczeństwa. Ja muszę powiedzieć, że też działam od początku i nie przypominam sobie, żeby, żeby takie były projekty. No, Nowa Prawica, jak i poprzednie partie Janusza Korwin-Mikke zawsze startowały w wyborach, w wyborach prezydenckich, parlamentarnych, Europarlamentu, nawet samorządowych, no, w których zresztą sama pani Agata Banasik brała udział, startując z zaszczytnego pierwszego miejsca, więc no, ciężko powiedzieć, żeby ona, jak i działacze Nowej Prawicy koncentrowali się wyłącznie na edukacji społeczeństwa, a wręcz przeciwnie. No ale nie chcę być tutaj jakoś zbytnio złośliwy. W gruncie rzeczy uważamy, że nowa formacja jest nam zbieżna poglądowo, być może będziemy w przyszłości współpracować. Faktycznie jest tam trochę ludzi wartościowych, których ja osobiście szanuję, już nie wspominając o Januszu Korwin-Mikke czy na przykład Waldemarze Zarębskim, ale no, pewien poziom manipulacji, no, nie można przejść obok niego obojętnie i ten poziom ewidentnie został w tym momencie przekroczony. Także, żeby Państwa uspokoić, Nowa Prawica w Krakowie ma się dobrze, działa, będzie działać, w całej Małopolsce będzie działać. Owszem, część struktur trzeba będzie odbudować, ale myślę, że przy obecnym potencjale, jaki tkwi w Nowej Prawicy, nie będzie to trudne. W tej chwili skupiamy się głównie na zbieraniu podpisów pod kandydaturą mecenasa Jacka Wilka, oczywiście na prezydenta Polski. No, z mojej strony tyle, także dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wracamy do tematu kwoty wolnej od podatku. Ja tylko chciałem zwrócić uwagę, że w Polsce kwota wolna od podatku wynosi około trzech tysięcy złotych, natomiast w krajach zachodnich, na przykład w Wielkiej Brytanii, wynosi ona w przeliczeniu na złotówki około pięćdziesiąt tysięcy złotych. Czyli jesteście w stanie sobie Państwo wyobrazić, jak bardzo system atakuje ludzi najbiedniejszych i już od samego początku każe im płacić te podatki. Na ten temat poproszę pana wiceprezesa Kongresu Nowej Prawicy Artura Dziambora, aby dogłębnie ten temat nam wytłumaczył.
Proszę Państwa, sytuacja jest taka, że nasza kwota wolna od podatku, jak tutaj mój kolega wspomniał, jest u nas śmiesznie niska, to jest jedynie trzy tysiące dziewięćdziesiąt jeden złotych. A y, kwota minimum egzystencji jest u nas wyliczona na sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt trzy złote i to, co zostało odrzucone w piątek, to projekt, który miał gwarantować, że to minimum egzystencji, egzystencji nie będzie tknięte podatkiem dochodowym. W tym momencie sytuację mamy taką, że najbiedniejsi Polacy, ci, którzy zarabiają właśnie tak, mi, tak niskie kwoty, wciąż muszą płacić podatki. Następnie z kolei są y, dla nich tworzone różne projekty socjalne pozwalające im na to, żeby otrzymywali różne zapomogi, dofinansowania. Więc najpierw zabiera się tym ludziom najbiedniejszym właśnie pieniądze w niesprawiedliwych, skrajnych podatkach, a później daje się im tak jakby udaje się, że coś się dla tych ludzi robi. To jest tak naprawdę straszne i to jest oczywiście mydlenie oczu pewnym systemem, który istnieje. My jako Kongres Nowej Prawicy popieramy postulat podnoszenia kwoty wolnej od podatku, tylko akurat wolelibyśmy, żeby to, ta podwyżka była na przykład do kwoty na poziomie sześćdziesięciu albo siedemdziesięciu pięciu tysięcy, a najlepiej na poziomie miliona, a najlepiej byłoby, i to jest w naszym programie, likwidacja, żeby został zlikwidowany podatek dochodowy, ponieważ podatek dochodowy jest tym podatkiem, który my postrzegamy jako najbardziej niesprawiedliwy, jako kara za to, że ktoś pracuje, ponieważ no, prawdą jest, że im więcej się pracuje, im więcej się zarabia, tym wyższy płaci się tenże właśnie podatek. W związku z czym należy doprowadzać do mądrych rozwiązań, a mądrym rozwiązaniem tutaj byłaby dyskusja nad tym, co trzeba zrobić, żeby doprowadzić do likwidacji podatku dochodowego i do tego, żeby w tym momencie żadna rodzina, ani ta najbiedniejsza, ani ta najbogatsza, nie musiała się z tym martwić. Wtedy kwota wolna od podatku nie byłaby w ogóle tematem, ponieważ, <coughs> przepraszam bardzo, <laughs> ponieważ moglibyśmy spokojnie doprowadzić do systemu, w którym nie będziemy się musieli martwić o to, w jaki sposób rozliczyć się co miesiąc z Urzędem Skarbowym i w jakiej stawce podatkowej się znajdujemy i jakie ulgi przy okazji sobie odpisujemy i tak dalej, i tak dalej. Więc Mądrym rozwiązaniem, najmądrzejszym rozwiązaniem byłoby zlikwidowanie podatku dochodowego, ale póki ten podatek dochodowy istnieje i póki nie ma parlamentarnej woli na to, żeby ten podatek dochodowy zlikwidować, to należy podwyższać kwotę wolną od podatku jak najwyżej tak naprawdę, a nie zostawiać ją na tym śmiesznym, absurdalnym poziomie trzech tysięcy.
Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo jakieś pytania? Jeśli nie ma pytań, to dziękujemy bardzo.